Już dzisiaj w Liceum Golden Beach!
W Liceum Golden Beach!
Woohoo! Cześć wszystkim!
<laughs> Całkiem niezłe wejście, Kaz.
Jutro walentynkowa impreza, a ja nie mam walentynki.
Tak? Nie musisz się z nikim umawiać, żeby się dobrze bawić.
Ja idę sama. <laughs> Ja idę z przyjaciółkami. <laughs> Tak jest!
Bez presji, ale jeśli chcesz się umówić, to może własnoręcznie zrób zaproszenie. Ja zaproszę Kena ręcznie zrobioną walentynką. Łapię bezpieczne nożyczki i wycinam serce. Napiszcie na nim, co tylko chcecie. Ja napiszę: zatańczymy? Barbie. Następnie smaruję krawędzie serca klejem i posypuję całość brokatem. Kiedy klej wyschnie, gotowe! Mogę wsunąć Kenowi do szafki.
A ja zrobię dla Broka inne zaproszenie na imprezę. Brokatowy slime! Przygotujcie slime, potem dosypcie brokat. Ja mam jeszcze błyszczące serduszka. Zamieszajcie i... Wow! Brokatowy slime!
Wygląda świetnie! Chodźmy do szafek, zanim przyjdą chłopaki.
Będzie zachwycony!
Zostawiłaś jakąś kartkę?
Nie, zorientuję się, o co chodzi.
<laughs> Jak uważasz? Już idą.
Wow! <laughs> Idziecie na walentynkowe tańce? Chciałbym zaprosić kogoś wyjątkowego.
Co? Barbie zaprosiła mnie?
O nie! Włożyłam kartkę nie do tej szafki.
Serio? Znaczy, serio to luz. Pełen luz. Rany. Absolutnie nie ma o czym mówić. U mnie nic nie ma. To w sumie lepsze od slajmu.
Na przykład takiego? To znaczy, że Kaz chce iść ze mną na tańce. Fajnie.
Mówiłam, że zrozumie.
Ale pomyłka! I co ja teraz zrobię? Ken ma pustą szafkę.
A ja mam pusty żołądek. Najpierw skoczmy na obiad. Słuchaj, Barbie, ty i Ken jesteście jak czekolada i wanilia. Klasyczny, nierozłączny duet. Ale truskawka też jest okej.
Masz rację. Z Zane'em też będę się dobrze bawić.
Tak jest!
Wow!
Świetnie!
Dobra robota!
Wygląda ekstra.
Miło, że robisz tort na imprezę, chociaż nie masz pary, Ken.
Mówiłem przecież, że luz.
Czy aby na pewno? Sporo o tym mówisz.
Nie jest ci smutno, że nie idziesz na tańce z Barbie?
Mnie? Smutno? <laughs> No co ty?
Luz!
Luz!
Już wiemy.
Już wiemy.
Mną się nie przejmujcie. Będzie dobrze. Poza tym na pewno będzie też tort. Tak! Jesteśmy!
Kas, miło, że mnie zaprosiłaś. Twoja sukienka błyszczy, zupełnie jak slime.
O, dziękuję.
Woohoo!
Tak!
Yeah! <laughs>
Hej, Barbie, dzięki za walentynkę, ale muszę ci coś wyznać. Jesteś bardzo miła, ale planowałem zaprosić Rochelle na tańce.
Woohoo!
Mam nadzieję, że cię nie zraniłem.
Dzięki za szczerość, Zane. Powinieneś zatańczyć z Rochelle. Poza tym chciałam właśnie spróbować tortu.
Hej, Rochelle, zatańczysz ze mną?
Zane, bardzo chętnie.
Uhu! <laughs> Tak!
Hej, Ken. Twój tort wygląda wybornie.
Dzięki. Prawie tak dobrze jak walentynka dla Zane'a.
Cieszę się, że to mówisz, bo wiesz, ona miała być dla ciebie.
Dla mnie? No co ty?
Zgadza się. Pomyliły mi się szafki. To zatańczysz ze mną?
Oczywiście. Z przyjemnością.
Woohoo! Tak!
Hurra!
Ekstra!
Ekstra!
So you start by putting the red.
Wow!
Be together. Group shot.